Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie. W ostatnim odcinku z sezonu pierwszego z sezonu pierwszego z serii Survival. Za niedługo zaczniemy drugi sezon i w dzisiejszym odcinku już pewnie wiecie po tytule, co udało mi się osiągnąć, a z tego powodu bardzo się cieszę, to jest taki, no dosyć duże osiągnięcie. Wiem, że to nie jest... Co to takie ciemne? Wiem, że to nie jest jakieś super trudne do zrobienia, ale słuchajcie, udało mi się wbić tysięczny level. Znaczy, nie udało mi się do końca. Zrobię to z wami, słuchajcie, tutaj proszę bardzo. Yy, sobie yy, wbijemy razem tysięczny level. Jak widzicie, tutaj mam od cholery tych pereł. Od cholery i jeszcze więcej. Troszeczkę tutaj mam zapchany ekwipunek, jak widzicie, różnymi rzeczami, ale jeszcze, słuchajcie, to nie wszystko. E, no dobra, patrzcie, wystarczy coś takiego i jeszcze jedno i słuchajcie, tysiąc, aż sobie screenshota wezmę. Czy będzie tysięczny level? Słuchajcie, jest tysięczny level. E, proszę bardzo, wygląda to no przepięknie, moim zdaniem to wygląda. Jeszcze wam pokażę, ile to pereł zeżarło. No bo zeżarło to trochę pereł, naprawdę trochę pereł to zeżarło. Jak widzicie, tu mamy pełne perły. Proszę bardzo. Znaczy nie zeżarło trochę pereł, tylko mamy tyle pereł udało mi się właśnie zdobyć. Jeszcze większość leciała po prostu w przestrzeń. Jak widzicie, tutaj end w ogóle nie zrobiony. W kolejnym sezonie to się zmieni, będzie coś w endzie na pewno. Słuchajcie, jesteśmy tu wykokszeni, no jednak. Jesteśmy tu wykokszeni. Eee, eee, no co mogę więcej powiedzieć? To chyba jest koniec e, pierwszego sezonu teoretycznie. Mm, jak widzicie, tak wygląda nasz, nasza baza. No po prostu jest przeogromna. Jak widzicie, tutaj stacja kolejek niedokończona. Tutaj już dokończona wyspa z farmą złota. Niedokończony wiatrak, ale szczerze mówiąc kończę ten sezon tylko dlatego, że on mi się znudził. Chciałbym zbudować nowe projekty. Domek w ogóle nie skończyłem w środku. Rozumiecie to, że nie skończyłem tego domku w środku? Mam tu tylko kurczaka. No to bardzo trochę bida, trochę taka. Nie było tutaj zbyt dużo osiągnięć, lecz yy, i tak jestem z tego sezonu zadowolony. zadowolony. Jest to pierwszy sezon. Yy, jak widzicie, tutaj mamy też Muzeum Osiągnięć i sobie to muzeum zobaczymy jeszcze raz. To jest naprawdę krótszy odcinek. Na razie on trwa dwie minuty.
E, no i słuchajcie, to będzie odcinek dziesięciominutowy tak naprawdę. Ostatni odcinek, sobie pożegnamy ten świat. E, nie będę go usuwać. Za niedługo dostaniecie pod tym film, dostaniecie pod tym filmem też link do pobrania tego świata za niedługo. E, za niedługo właśnie będziecie mogli pobrać ten e, świat. E, nie wiem, czy od razu po opublikowaniu filmu, ale raczej będziecie mogli go dostać. Jak widzicie, po prostu tutaj em, nieskończony mur, no nieskończone projekty. Będziecie mogli tak naprawdę wy ten projekt ogromny dokończyć. Yy, naprawdę tutaj dużo udało mi się zbudować na tym świecie. Przynajmniej tak ja sądzę. Tu wiecie, co tu miało być? Patrzcie, tutaj jest dziura taka. Wiecie, co to jest? To miał być magazyn cobblestone'a, który nigdy też nie powstał. W kolejnym sezonie będzie od razu lepiej, bo będzie datapack na zmieniający się świat. Tutaj mamy autobus pillagerów, co też mi się bardzo podoba. Chciałem tu uwięzić bestię, ale no nie uwięziłem. Mamy tu też taki płotek. No, sezon był fajny, ale tutaj też nieskończony projekt. I czy mam wam go pokazać, słuchajcie? Wiecie co, wam go nie będę pokazywać. Zobaczycie sobie go dopiero na save'ie. Dopiero na save'ie, jak sobie go pobierzecie, zobaczycie właśnie, słuchajcie, ten. Yy, wiecie, tego save'a dostaniecie na dwadzieścia łapek w górę, powiedzmy. Yy, wiem, że to jest dużo, ale... Dobra, piętnaście łapek w górę i macie tego save'a, słuchajcie, w link, w opisie. Żelazo też trochę na tym świecie zdobyłem, choć ja tu awczyć dużo nie awczyłem. Nagrałem tu osiemset trzydzieści osiem dni. Miał być tysięczny level i tysiąc dni, ale jakoś tak wyszło, że ja już chciałem ten drugi sezon rozpocząć, słuchajcie. I no, i tutaj ten ogród jest trochę taki toporny. Tutaj się mi las spalił, słuchajcie. Dokładnie tak, tu mi się trochę lasu spaliło, jak, jak widzicie. Tutaj jeszcze miał, jest mostek, o którym, o którego zapewne widzieliście, ale słuchajcie, mm, no słuchajcie, słuchajcie, nie wiem. Ja teraz, słuchajcie, będziemy walić wiadro, no jednak będziemy walić wiadra z tym levelem. Jak zrobimy? Podlecimy, ściągniemy elytrę i walniemy wiadro z tysięcznym levelem, słuchajcie. Okej, dobra, ja sobie jeszcze skoczę po fajerwerki yy, i zaraz wracam. Słuchajcie, mo- Najpierw, słuchajcie, walniemy sobie wiadro z naszego mob grindera. Myślę, że wyjdzie, choć mamy tutaj e, totem of Undying wy, wy... Albo słuchajcie, dam jeden ten totem. Z jednego prostego powodu. Um, ja chcę mieć ten level akurat na ten. Ten smok to chyba był najpiękniejszy projekt na tym świecie akurat. No i dobra, walimy najpierw z tego, potem ze smoka walniemy, no to walimy. O nie, nie na ścieżkę. Nie udało się. No to słuchajcie, powtórzymy, powtórzymy, czemu by nie, powtórzymy e, wiadro. Bo się zestresowałem, że na ścieżkę polecę, ale tutaj chyba... Dobra, walimy tutaj. Proszę bardzo, pięknie, coś, coś trochę nie pykło, no i teraz walimy ze smoka, słuchajcie, no. Jednak ze smoka trzeba walnąć, ze skrzydła walniemy, tutaj w to miejsce. Nie, smok budowałem, smoka tego budowałem jakieś, kurde, no parę, dwadzieścia godzin może budowałem, no kurde! Dobra, wlecimy jeszcze raz na spokojnie. Pyk, dobra. Wchodzimy na najwyższy punkt. Gdzie tutaj już mgła. No i dobra. Walimy. Tego chyba nie przeżyję, jak upadnę. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, jak ładnie. No to teraz słuchajcie. Wiecie, co robimy? Lecimy na najwyższy punkt możliwy. Znaczy, no lecimy na jakąś Ee, pięćsetną kratkę. Może nawet wyżej. Żeby po prostu walnąć wiadro. Polećmy na tysięczną, żeby było tak równo, z tysiącznego levelu. Znaczy, słuchajcie, było małe cięcie, już jesteśmy na tysiącsetnej kratce. Wziąłem jeszcze trochę fajerwerek i polecimy sobie troszeczkę wyżej, słuchajcie. Myślę, że tu na tysiąc pięćset wystarczy. I słuchajcie, dobra, jesteśmy na tysiąc pięćset. Biorę wiadro i lecimy, lecimy. To będzie trochę trwało, jesteśmy, jesteśmy na tysięcznej kratce dokładnie już. I myślę, że tak na trzysetnej już nam się pojawi smok. Czyli za... No już się pojawia. Jak widzicie, lądujemy, lądujemy i... Jest! Słuchajcie! Za pierwszą próbą. Za pierwszą próbą nam się udało. Ale miałem takiego stresa, po prostu takiego stresa, że mi się nie uda i będzie fail. Bo jednak tysięczny level to by, wiesz, się nie wycięło, bo to jednak level i by było widać, że straciłem ten level jak głupek, jak głupek.
Ale słuchajcie, udało się, słuchajcie. I to by było na tyle w tym odcinku. No nie wiem w sumie, jeszcze tak trochę słabo yy, pokażę wam jeszcze villagerów, choć ich widzieliście. Tutaj mamy jednosztabkowców, tak zwanych przeze mnie, że za jedną sztabkę sprzedają e, e, emeralda. Tu mamy Silk Touch za jednego emeralda, Efficiency pięć za jednego emeralda, Unbreaking trzy za jednego, za cztery, o ty gnoju, za dziewięć, za czternaście, za trzydzieści cztery, za czterdzieści cztery i zginąłeś. Hop, tu. <laughs> Dobra, i tak mi nie zależy. Tu mam Mending i Aqua Affinity, Aqua Affinity i Protection cztery. Wszystko za jednego emeralda. Tu jeszcze mam kozaka jednego, tak? A nie, tutaj miałeś... O ty śmieciu. Miałeś za jednego emeralda. Cóż, będę się bawić na tym świecie. Zabijam tych villagerów dla wyświetleń oczywiście. <laughs> Nie no, żartuję. Ale mm, tu jeszcze mam panów villagerów. I tutaj mieli o tych... A tu mają dobre, tu mają dobre. I tu też mają dobre, czyli tych nie zabijam, okej. Netherite'u jeszcze pytanie pewnie, ile zdobyłem będzie od was, więc lecimy do magazynu. I pokażę wam, ile zdobyłem netherite'u i będziemy kończyć odcinek, tak już na chama przedłużam. Eee, czekaj, hitboxy sobie wyłączę. No i netherite pyk, dwa bloki, <laughs> tylko dwa bloki. Więc e, niestety tylko dwa bloki, więc to by było na tyle w tym odcinku. Chodźmy na jakieś bardziej takie miejsce, które jest ważne. Chodźmy na smoka. Chodźmy na smoka. Tak naprawdę przygody zacząłem w tym miejscu tutaj. Kawałek przeszedłem tutaj, zacząłem budować. Tutaj jest moja pierwsza kopalnia w tej górze. Gdzieś ona była dokładnie tutaj, ale ją załatałem. Mogłem ją w sumie zostawić. Chodźmy na tego smoka, ponieważ no, jest to fajne miejsce. To by było na tyle w tym odcinku, słuchajcie. E, dajcie łapkę w górę jeszcze. Pamiętajcie o łapce w górze, bo to mnie bardzo, bardzo motywuje. Za niedługo, słuchajcie, sezon drugi. Sezon drugi za niedługo. Na datapaku zmieniającym świat, więc to będzie kozackie. Do zobaczenia i cześć. Cześć.